Dzień dobry, witam Państwa, Dariusz Matecki. Jestem przed gmachem dziewiątego Liceum Ogólnokształcącego w Szczecinie imienia Bohaterów Monte Cassino. Za mną jedyne bodajże upamiętnienie w Szczecinie osiemnastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, czyli zdobycia przez Polaków z drugiego Korpusu generała Andersa wzgórza Monte Cassino. Byli to Polacy, którzy walczyli za wolną, niepodległą Polskę bardzo daleko od Polski. Byli to Polacy, którzy nie doczekali bardzo często wolnej, niepodległej Polski, a ci, którzy doczekali, no to bardzo często w okresie P R L u spotykały ich szykany, na przykład blokowanie możliwości awansu zawodowego czy blokowanie możliwości pójścia na studia. E, niestety, jak tutaj widzicie, ani miasto, ani władze szkoły no nie zadbały o upamiętnienie tych osób, tych dzielnych polskich żołnierzy, którzy bardzo często przeżyli również cały, całą zsyłkę na Sybir i razem z generałem Andersem no, bili się pod Monte Cassino, później pod Bolonią, później bardzo często na przykład lądowali w Wielkiej Brytanii, czy w Kanadzie, czy w Australii i często po wielu latach wracali do Polski. Stawiam ten jeden chociaż symboliczny znicz w imieniu moim i Klubu Radnych Prawa i Sprawiedliwości, żeby pokazać, że ktoś pamięta o tych ludziach. Pozdrawiam.